Chcesz poznać fundusze europejskie? Zajmijmy się tym krok po kroku razem. Serdecznie zapraszam. Kolejnym z zagadnień, które warto poruszyć w kontekście funduszy europejskich, jest pewna konstrukcja projektowa. Taka konstrukcja wynika w zasadzie z metod zarządzania projektami. I zauważmy, czy mamy do czynienia z metodą PRINCE, czy IPMA, czy PMI, dowolna z tych metod w zasadzie spójne są w takim podejściu projektowym i w funduszach europejskich jest takie zaczerpnięcie z tych metod zarządzania projektami. A mianowicie zauważmy, że nieważne, czy realizujemy projekt o charakterze inwestycyjnym, czy edukacyjnym, czy badawczo-rozwojowym, w zasadzie bez różnicy, to w każdym przypadku powinniśmy zdefiniować takie trzy filary. Trzy filary bardzo często nazywane trójkątem projektowym, czyli problemy, cele i działania. Problemy, cele i działania. Czyli powinniśmy zdefiniować problemy. Co jest problemem? Kto ma problem? Bardzo często możemy to połączyć z analizą interesariuszy, czyli w czym tkwi problem, z czym mamy problem i kto ma problem, w jakim zakresie. Jeśli zdefiniujemy problemy, to powinniśmy je przełożyć na cele, cele naszego projektu. Co jest celem realizacji projektu i modelowo cele powinny być lustrzanym odbiciem zdefiniowanych problemów. Działania, które chcemy zrealizować, powinny być niezbędne do realizacji tak zdefiniowanych celów. Dodatkowo możemy rozszerzyć nasz trójkąt projektowy o dodatkowe elementy. A mianowicie moglibyśmy wziąć pod uwagę to, że cel naszego projektu powinien być spójny z celem działania, do którego aplikujemy. Dlatego bardzo często przygotowując projekt, zaczyna się troszeczkę od środka, czyli na początku, wiedząc, co chcemy zrealizować, powinniśmy zastanowić się, jakie działanie w ramach funduszy europejskich może sprostać naszym potrzebom. Następnie powinniśmy sprawdzić, co jest celem działania, do którego aplikujemy i zastanowić się, co będzie w związku z tym celem naszego projektu, aby nasz cel był spójny z celem działania, do którego chcemy złożyć wniosek. Wtedy, jeżeli zdefiniowaliśmy już cele, moglibyśmy zastanowić się, to w takim razie, skoro cele są lustrzanym odbiciem problemów, to jakie problemy możemy zdefiniować, które byłyby rzeczywiście tym lustrzanym odbiciem. Tak? Co jest problemem? Jakie problemy występują? W jakim zakresie? Kto ma problem?
I działania, które chcemy zrealizować, czyli najczęściej w projektach inwestycyjnych byłyby to konkretne wydatki z budżetu, byłyby niezbędne do realizacji tak zdefiniowanych celów projektu. Oczywiście w tej konstrukcji moglibyśmy dodatkowo dodać element SMART. Co to znaczy SMART? To znaczy, że cele powinny być oczywiście konkretne, mierzalne, przekładalne na działania, ujęte w ramy czasowe rzeczywiste. Tak? Czyli powinniśmy zastanowić się, czy nasz cel jest konkretny, czy nasz cel jest mierzalny, czy jest przekładalny na działania, ujęty w ramy czasowe, czy też jest rzeczywisty. Dodatkowo w tej konstrukcji można byłoby zastanowić się, czy w zasadzie tym elementem SMARTA nie będą po prostu wskaźniki realizacji celu projektu. Bo zauważmy, że w każdym wniosku o dofinansowanie pada pytanie o wskaźniki produktu i wskaźniki rezultatu. I czym te wskaźniki są? To jest tak naprawdę to odzwierciedlenie w sposób mierzalny naszych celów, bo wskaźniki powinny wprost wykazywać spójność z celem czy z celami naszego projektu. One powinny odzwierciedlać w sposób mierzalny te właśnie nasze cele projektu. Więc w tej konstrukcji, zauważmy, że to jest taki troszeczkę rozszerzony trójkąt projektowy, mamy zdefiniowane problemy, cele i działania. Często popełnianym błędem przez wnioskodawców, szczególnie przedsiębiorców, jeżeli zapytamy ich o to, co jest celem realizacji projektu, to przedsiębiorca mówi, no, celem realizacji mojego projektu jest zakup urządzenia. No nie. Celem realizacji projektu nie jest zakup, to jest działanie. Ja chcę kupić urządzenie. To jest moje działanie. Ale po co chcę kupić to urządzenie? Jaki jest cel? No na przykład po to chcę kupić urządzenie, żeby zaoferować na rynku nowy produkt, nowy, innowacyjny produkt. Mamy cel. Pojawia się pytanie, no dobrze, ale w takim razie po co jest ten nowy, innowacyjny produkt? Na jakie problemy odpowiada ten nowy, innowacyjny produkt? Czyli czy zdefiniowałem, zastanowiłem się, komu jest ten produkt potrzebny, jakie problemy rozwiązuje. Więc tutaj nawiązujemy w tym momencie do problemu, tak? Zastanawiamy się, co jest problemem, kto ma problem i jakie problemy rozwiąże nasz produkt.